Bogdan Główczewski pracował jako kierowca. Był mężem, ojcem. Obecnie rodzina nie chce utrzymywać z nim kontaktów. Od 5 lat mieszka w schronisku dla bezdomnych. Od 4 jest statystą w teatrze. Gra już w trzeciej sztuce. Czy jest jakieś wspomnienie związane ze świętami Bożego Narodzenia, które w panu szczególnie utkwiło?
Tak, jest dużo takich wspomnień wigilijnych właśnie, jak miałem syna. Po prostu dawny proboszcz parafii na Sowej Górze Kolbego, Kamiński, wziął go na ministranta. I z tego względu chodziłem zawsze z małżonką moją do kościoła, żeby mnie widywał, żeby mógł pomagać mu z balkonu. No ale długo to nie trwało, 18 lat.
18 lat żył pan.
Małżeństwa.
Pan teraz mówi o sobie, że jest czasowo bezdomny. Jak to się stało, że stał się pan bezdomny?
Po prostu ja miałem dużo wyjazdów, pracowałem. Miałem jednodniówki, nieraz się zdarzało, że były dwudniówki. I wyjechałem raz do Dąbrowy Górniczej po taką jedną część dla bydgoskiej firmy. Tak mnie załadowali, także w sobotę rano byłem w Bydgoszczy już i zastałem niemiłą niespodziankę w domu.
Mhm. Niemiłą niespodziankę, czyli żona nie była sama.
No i przyjechałem się, spakowałem i poszedłem do kumpla mieszkać. Tam trochę pomieszkałem, ale kumplowi się to nie podobało, bo żonę mu podrywałem prawdopodobnie.
To podrywał pan, czy nie podrywał tę żonę?
No i podobała mi się, nie podobała mi się. No i w końcu spróbowałem na to nasze schronisko dla bezdomnych. No i jestem tam czwarty rok.
Mhm. Od razu trafił pan do tego schroniska od kumpla?
Tak. Ja w początku miałem problemy, bo to czy karany, mówię, nie, karany jeszcze nie byłem. Dopiero mogę być karany. No i niedługo trwało, przyjechali po mnie rano o 6 godzinie, na 2 miesiące mi zabrali.
Czemu?
No bo ja miałem firmę swoją na pięknej, na terenie Fotonu, z kostką brukową. No i miałem takiego wspaniałego kolegę, przedstawiciela handlowego, który brał pieniążki od klientów, a towary dostarczał.
Mhm.
Obecnie siedzi. I były ze mną problemy, żeby mnie gdziekolwiek znaleźć. I dlatego mi do rozprawy do 14 stycznia mi trzymali w areszcie śledczym.
To były święta w areszcie.
Mhm. No i pierwsza i chyba ostatnia, nie wiem czy ostatnia, ale chyba tak. Wigilia w areszcie.
A jak wygląda Wigilia w areszcie?
Smutno.
Od kilku lat współpracuje pan z teatrem.
Tak.
Jak pan trafił do teatru?
Mieszkałem rok czasu w schronisku i były oferty od pani Bernadety Feder do schroniska na temat statystów do ślubu. Ślub Gombrowicza w reżyserii Pawła Wodzińskiego.
No i to mi się zaczęło podobać i potem dostałem następną rolę.
Ale to zaraz, zaraz, to pan tak chce przebiec, a to jest ciekawe. No i teraz czyta pan ogłoszenie, że potrzebni są statyści w teatrze.
Tak, i ja jeszcze kilku innych kolegów już nie poszli na to spotkanie pierwsze i żeśmy zostali mile przyjęci. Po prostu fajni ludzie tam pracują w tym teatrze. Po 35 latach za kółkiem bycia, ale nie uwierzyłem nigdy w to, że mogę pracować w teatrze.
A znał pan teatr? Chodził pan wcześniej do teatru?
Ja nie wiedziałem, że teatr w ogóle w Bydgoszczy jest.
Mhm.
Jak się okazało, to jest niedaleko tam, gdzie chodziłem na piwo kiedyś, do Słowianki. To jest moje obecnie drugie życie.
W ilu sztukach już pan zagrał?
Dwóch teraz zaczynam w trzeciej grać. Na razie dwóch.
Mhm. Na czym polegała rola statysty w ślubie Gombrowicza?
To <laughs> po prostu miałem swoje parę minut rozmowy, przemowy przy Michale Czachorze i Mateuszu Jarmickim. No spodobało mi się to, po prostu mogłem się wypowiedzieć na głos i ludzie na mnie patrzyli.
Jak się uczy pan roli?
Jaka się uczę roli. Po prostu chodzę sobie na spacery gdziekolwiek i się uczę sam na głos sobie. Mówię to, żeby mi się to utrwaliło w głowie.
Mhm.
Najgorsze to było dla mnie z Wiśniowego Sadu, to miałem trochę więcej do mówienia. To już tym bardziej szalałem, żeby się tego nauczyć. Jeszcze mi, kurczę, Sokołowska przypominała na scenie. <laughs>
Aktorka Anita Sokołowska.
Tak, bo ona też ze mnie występowała w ślubie.
Mhm.
Michał Czachor, Anita Sokołowska. Panie Bogdanie, tak i tak. Aha, przepraszam, przepraszam, no dobrze, dobrze. I zauważył mnie Łysak Paweł i mnie wziął do Wiśniowego Sadu. To był mój zaszczyt dla mnie, Wiśniowy Sad. Bardzo wesoły.
A ta rola w Wiśniowym Sadzie, pan pamięta kwestię, którą pan mówił?
Tak, tak.
Co to było?
Pozwólcie Państwo, że się spytam, czy mogę przejść tą drogą prosto na stację? A tam Michał Jarmicki, tak prosto, dziękuję bardzo, mój bracie, cierpiący bracie, wyjdź nad Wołgę, czyjś jęk się rozlega. I później, czy może Pani użyczyć biednemu choć 30 kopiejek? A później podchodzi Sokołowska i daje mi 30, a ja jestem nieskończenie wdzięczny.
No, całkiem spora rola.
No.
<laughs> A na scenie to jest pewnie inaczej, bo to trzeba się poruszać, trzeba grać z aktorem.
Tak, i tam człowiek jest taki zdenerwowany bardziej.
Mhm.
Ale później już mi to minęło.
Czyli teraz trochę rutyny jest, tak?
Tak, już jednak 4 lata na scenie prawie.
Jakie to jest uczucie?
Niezbyt ciekawe z tego względu, że jak się nigdy na scenie nie występowało, to naprawdę jest troszkę, jak się mówi, załamanie psychiczne. Że nie wiadomo, jaka będzie krytyka publiczności po tym spektaklu.
Mhm.
Ale jak się okazało, to ludzie wstawali, klaskali, ja mówię, rany boskie, udało się.
Mhm.
Jakoś wyszedłem na tym spektaklu.
A zdarza się, że spotka pana ktoś, kto widział pana na scenie?
Oj, dużo, a właśnie w Fordonie dużo się ludzi zna. O, pan z teatru, mówię, tak, z teatru, z teatru.
Mhm. Jak wygląda życie w schronisku?
No, to ja rano wychodzę i wracam na obiad i później tylko sobie oglądam telewizję, Maria Wesołowska i te inne. I tak mija mi popołudnie.
A gdzie chodzi pan zazwyczaj? Bo to sporo godzin, skoro nie pracuje pan.
Po prostu ja sobie chodzę często czytać ekspresy do Reala, potem sobie wstąpię do Oszołoma i tak mi czas leci.
Mówi pan to o galeriach handlowych, tak?
Tak, tak. Nieraz sobie do Focusa idę poczytać czasopisy, bo ja lubię czytać czasopisy motoryzacyjne o najnowszych wynalazkach amerykańskich.
Mhm.
I cały czas myślę o tej Osowej Górze.
O Sowej Górze, czyli?
Tak, o mojej byłej żonie, że ją zostawiłem. A może i nawet dobrze.
Dlaczego dobrze?
Po prostu powiem inaczej, że po prostu może miała zbyt dobrze. Bo była świetną kucharką, wszystko w domu było.
Jak to się stało, że stracił pan pracę? Był pan kierowcą w ciężarówce?
Ja tak, na ten temat, bo ja miałem wypadek i zabrano mi prawo jazdy.
Mhm. Po alkoholu?
Tak, miałem pół promila, ale nie w tym dniu, co miałem wypadek, tylko dzień wstecz.
Mhm. I stracił pan prawo jazdy i tym samym stracił pan pracę, tak?
Tak, no jeszcze gdybym miał to prawo jazdy, jeszcze był po dzień jeszcze tego Olka Rybki, jeszcze bym na pewno pracował. No, wspaniały człowiek.
Próbował pan znaleźć potem jakąś pracę?
Tak, ale tak się dowiedzieli, ja złożyłem na terenie Rometu 49 CV-ek. Prawie wszystkie firmy na terenie dawnego Rometu weszłem. I żadnej pozytywnej odpowiedzi nie otrzymałem, ani telefonu, ani nic. Także stwierdziłem, że trzeba się starać o rentę.
Mhm.
Udało mi się to za trzecim razem. No i jestem teraz na rencie.
A da się wyżyć z renty?
No nie za bardzo.
Jaką pan ma rentę?
529 czy coś takiego.
Mhm.
No to zapłacę w schronisku 290 i zostaje mi 200 z groszami.
Na cały miesiąc.
Mhm. Ja tam żyję oszczędnie, po prostu smarowanie, pieczywo i trochę kiełbasy nieraz sobie kupię, bo alkoholu nie piję po prostu. Stwierdziłem, że ja swoje wypiłem w życiu.
A jak to się stało? Jak pan rzucił alkohol?
Jak się dowiedziałem w schronisku, że nie można pić, to rzuciłem alkohol.
A łatwo się dostać do schroniska?
Przyjmują wszystkich obecnie, bo jest okres zimowy.
Mhm.
I muszą wszystkich przyjąć.
Ale co się dzieje z tymi, którzy piją alkohol?
No są wyrzucani na kilka godzin, aż wytrzeźwieją.
Mhm. Dużo takich jest?
No mnogo, mnogo jest takich delikwentów, którzy, a może im się uda przejść.
Mówi pan, że może im się uda przejść, czyli?
No bo jak jest przerwa obiadowa, jak jest na obiad, to są kolejki socjalne, jest zajęte wydawaniem karty, także w tym czasie się niektórym udaje wejść na teren schroniska.
Mhm.
Ale później zostają przyłapani. I obiad zjedzą i muszą opuścić, dopóki nie będą mieli stanu zerowego.
A zdarza się tak, że nie wracają? Bo
Oj tak, zdarza się to. Są tacy delikwenci niektórzy, a tym bardziej jak dostaną zasiłki.
na ile to starcza zazwyczaj?
Zależy jak co kto pije. Jak pije te tanie towary, to na dłużej. Jak pije te lepsze, co ja piję, to na krótko.
A myśli pan, że jest w stanie wrócić do domu, do żony jeszcze? Że jest szansa?
Ale myślałem o tym, myślałem nieraz o tym, ale wątpię, żeby takie coś się mogło spełnić.
Próbuje pan z nią jakoś się porozumieć?
Z początku próbowałem, to wzywała mi Straż Miejską, że ją nachodzę. No stwierdziłem, że nie ma sensu tam więcej chodzić na Sowią Górę, już na Sowiej Górze już nie byłem od długiego czasu. Często widziałem kolegów, którzy jeżdżą autobusami, właśnie tam co kiedyś z nimi człowiek baraszkował, ale nie utrzymuję z nimi tematu.
Czyli całkowicie zerwał pan z tym swoim poprzednim życiem?
Tak, tak. Po prostu kiedyś się pytałem tego jednego kolegi, co tam słychać jest na Kormoranów, to on nie wie, on tam nie chce wiedzieć. Mówię, dobra, dobra. Już lepiej się nie będę już więcej wdrażał w te sprawy, bo nie ma sensu.
Czyli taki hardy pan jest trochę.
Nie, no po prostu ja mam swoje zasady. Jeżeli ktoś nie chce ze mną rozmawiać na takie tematy, to po co ja mam te sprawy drążać i wiercić wietły. Ja wolę samotność. Chodzić sobie samemu po ulicach, popatrzeć na wystawy.
Zawsze pan był takim samotnikiem?
Ja byłem zawsze chłopakiem rozrywkowym. Jak nieraz żeśmy szli z moją wyłożoną gdzieś na imprezę, Wigilię, czy sylwestrową, to uwaga, teraz będzie Boziu przemawiał. No to zacząłem swoje kawały rzucać, to śmiech na sali. Po prostu ja wiecie, z kawałem rzucałem kawałami.
Lubił pan towarzystwo, zabawę?
Tak. Sylwestry były eleganckie. To niedaleko od mieszkania, tam gdzie mieszkałem na Kormoranu, żeśmy chodzili zawsze na Sylwestra do nich przez kilka ładnych lat. I były wspaniałe sylwestry, takie po prostu typowo rodzinne. I z powrotem Sylwestrze mnie synuś na sankach ciągnął do domu.
Bo nie dał rady pan chodzić.
No ale nie wiem, bo jak się obudziłem w domu, to mi dopiero meldowali, że synuś mnie na sankach do domu ciągnął.
Czy alkohol jest powodem, dla którego rozstał się pan z żoną?
Tak, tak. No tak było ogłoszone w sądzie, przy rozwodzie, że jestem pijakiem.
A pan wtedy uważał, że to nieprawda?
Nie, ja się w ogóle nie ja chciałem rozwodu, że się zgodziłem na rozwód, żeby tam za dużo się nie rozczulać na niczym. I mówię tak, przez alkohol wszystko poszło. Co będę wiele w sądzie tłumaczył.
A jeszcze długo pan pił po rozstaniu?
Nie.
A próbował pan potem powiedzieć żonie, że już pan nie pije?
Nie.
Dlaczego?
Po prostu stwierdziłem, że mnie już zostawiła, ale nie żałuję, że poszedłem. Zostawiłem mieszkanie, wszystko ładnie, pięknie umeblowane.
A jakie są święta Bożego Narodzenia w schronisku?
Jeszcze właśnie tego też nie jest do końca pewne, bo raz mówił, że nie będzie żadnej Wigilii, niektórzy mówią, że będzie Wigilia, także na razie jest ciężko cokolwiek na temat Wigilii powiedzieć.
A przeżył już pan święta w schronisku 4?
Tak, 4. Była telewizja bydgoska, było Ekspres był bydgoski. Jak co roku zresztą bydgoska jest na Wigilii Bożego Narodzenia w schronisku.
To rodzaj atrakcji.
Tak, no dla mnie po prostu, <laughs> jak to powiedzieć, mnie to rozwesela, <clears throat> że schronisko nie czuje się w samotności, że jest nagrywane przez telewizję.
Mhm. Mhm.
Chociażby bydgoską, regionalną, ale zawsze cośkolwiek.
A są tacy, którzy wyszli ze schroniska i znaleźli pracę i nowy dom?
Tak, znam takich kilku, bardzo miłych, inteligentnych, zresztą nawet był jeden ze mną, był na pokoju też. Dostał ten zasiłek, poszedł na pokój, iść na piaski i sobie chwali.
Pan widzi taką szansę dla siebie?
Ja kiedyś myślałem, bo mi kiedyś powiedział kolega, że jest mieszkanie, ale nie socjalne, ani żadne, tylko jest ADM-ów mieszkanie za 350 zł na miesiąc. Dwa pokoje, kuchnia, łazienka i ogrzewanie miejskie. Ale jak tam później byłem, się okazało, że zajęte jest. Musiałem już tam iść do to mieszkanie. Mówię, kurczę, pić nie piję, pił i tak nie będę, ale będę sam do siebie.
Pan bardzo często i dużo mówi o tym byciu samemu.
Po prostu powiem pani doktor krótko, że ja bym się obawiał teraz się związać ze sobą na stałe. Nie wiem, czy jakbym sobie poradził w tej sytuacji.
A z czym byłoby trudno?
Jakby zaczęła mną rządzić.
Niezależny z pana człowiek.
No, po prostu stałem się od tych kilku lat niezależny dla siebie. Ja mam swój świat i w którym żyję sobie spokojnie, wiem, gdzie mam sobie wyjść na spacer, gdzie mam sobie iść, co poczytać, kurde, wiadomości jakieś poczytać, cośkolwiek.
Co było fajnego w małżeństwie i w rodzinie? Za czym pan tęskni?
Co było fajnego? No było mieszkanie fajne, posprzątane, były obiady na czas przygotowane, wszystko, przecież moja była żona była wspaniałą kucharką, samoukiem, ale kucharką była wspaniała. No i miałem dobrą teściową.
A próbuje pan może z nią się skontaktować? Z teściową?
Z kim teściowa? Teściowa nie żyje.
Mhm.
Przed rozwodem jeszcze byłem na ich pogrzebach.
Teraz nie ma pan już żadnej rodziny?
Mam jeszcze brata w Tucholi, ale już nie utrzymuję z nim kontaktu.
Dlaczego?
Po prostu kwestia zdań z jego małżonką. Nie zgodzimy się w wymowie, no w dyskusji się nie zgadzamy z nią.
Jaki był pana dom? Pan pamięta?
Ja miałem dom wspaniały, bo mój ojciec był prywaciarzem, dekarzem w Tucholi. Ja miałem wszystko w domu. To był dom taki na wysokim Z poddaszem, 4 pokoje, kuchnia, łazienka, wszystko było, centralne ogrzewanie jeszcze z bratem zakładałem, bo były piece z początku. Zawsze na Wigilię lubiłem jeździć do Tucholi, bo tam jednak był dom wigilijny z prawdziwego zdarzenia. Bo choinka była oryginalna, nie było też sztucznych wszystkich, jak obecnie są wszędzie sztuczne choineczki. Tam była oryginalna z lasu choinka, jeszcze żywicą pachniało. Tam się fajnie spędzały tę Wigilię. No, nawet jak mieszkałem na Sowej Góry, też co roku była oryginalna choinka.
To pan już o to dbał?
No ja albo małżonka była moja, to żeśmy zawsze kupowali przy kościele choinki. I w dniu wigilijnym była choinka strojona, były pastorałki puszczane.
A teraz jakby pan miał powiedzieć, jakie pan ma marzenie. Gdyby miał pan mieć takie marzenie...
Marzenie to jest moje jedyne, wygrać w totkę, kupić sobie mieszkanie własne. I się na kilka dni w nim zamknąć. Wyłączać telefony, światło, wszystko powyłączać, kurczę, i sobie kilka dni odpocząć w spokoju. Bez alkoholu, bez niczego. Się odrelaksować.
A dlaczego chce pan być sam? No, takie dziwne marzenie.
Po prostu, panie redaktor, powiem pani krótko, że ja już mam tutaj tyle przygód w tym schronisku, że jakbym poszedł na swoje, to naprawdę bym się zamknął w sobie i w mieszkaniu i nikomu bym nie otwierał przez kilka dni. Bym sobie nakupował tylko jedzenia i tylko bym jadł i spał, jadł i spał.
Jest pan zmęczony.
Momentami tak, jestem bardzo zmęczony momentami. Jak ja przyjdę nieraz po południu do schroniska, obiad zjem, to się kładę na łóżko, kurczę. Mogą do mnie cokolwiek mówić, ja się w ogóle nie odzywam, się nie interesuję, bo ja swój świat jestem zamknięty w sobie. Najlepiej żebym sobie włożył uszyki do uszu, żeby nic nie słyszeć i koniec.
A wkoło głośno.
Tak. <clears throat> Mówię, byście się chociaż raz na parę minut przymkli. Jeden przez drugiego, jeden chce być lepszy od drugiego. No ty się nie odzywasz? Mówię, no o czym ja mam z wami rozmawiać? Chciałem się trochę pouczyć tekstu, nie mogę, bo jest hałas.
A oni o czym rozmawiają?
O niczym. Jakby pani nieraz usłyszała to, co oni gadają, to by pani naprawdę uszy zwiędły, że tak powiem brzydko i nieformalnie. To są tematy bez tematów.
8 mężczyzn na jednej sali to dużo, nie?
Dużo, dużo, bardzo dużo jest. No są pokoje, gdzie jest po 4, po 6, ale ja akurat trafiłem na ósemkę.
A pod choinkę to co by pan chciał dostać?
Pod choinkę, co ja bym chciał dostać pod choinkę? A teraz mi pani zaskoczyła, pani redaktor, tym pytaniem. Co bym chciał dostać pod choinkę? Lepiej nie odpowiem na to pytanie, bo i tak by pani mnie wyśmiała z tego.
Dlaczego?
Klucze do mieszkania, o.
To by było coś.
Tak. Do własnego M. To, co musiał mieć pod choinką.
Może się spełni.
No, raczej w to wątpię. Jestem ostatnio negatywnie nastawiony do takie sprawy, także...
Nie, stracił pan wiarę?
Tak. Straciłem wiarę wchodząc w progi schroniska.
Już wtedy?
Mhm. Jak zobaczyłem to niektóre towarzystwo, co tam przebywa, to mówię, ja pierdziule. Lepiej iść do lasu się powiesić na gałęzi.
Ale przyzwyczaił się pan?
No, z kwestią czasu się przyzwyczaiłem, bo ja należę do grupy aowskiej. Niedawno żeśmy mieli wywiad z Arkiem Brzóską w telewizji też. On właśnie prowadzi tą grupę aowską, także...
A co to jest za grupa?
No, anonimowych alkoholików. Ja nie z tego względu, że alkoholikiem. Ja alkoholikiem nigdy nie byłem, mówiąc szczerze. Bo jak miałem chęć, to sobie piłem, jak nie miałem chęci, to sobie nie piłem, 2-3 miesiące nie piłem w ogóle. Po prostu nie smakował mi alkohol. Ja nie muszę powiedzieć, że jestem alkoholikiem, bo ja alkoholu nagminnie nie piję. Ja mam chęć, to sobie raz kupię setkę albo dwie sobie piję i nawet mi w tym nie wyczują, że mam wypite.
Ale przecież alkohol zepsuł panu życie.
Tak, zawsze, dlatego kilka lat nie piłem.
Czy pan myśli czasem o przyszłości?
Tak, często, gęsto. Co mnie spotka za kilka lat?
I co pan...
Gdzie ja będę mieszkał za kilka lat?
I co...
I tak sobie nieraz idę w Brzechwy i mówię, takie mieszkanko by mi się przydało jak na Brzechwy. Ale to jest marzenie ściętej głowy.
A boi się pan przyszłości?
Nie. Po prostu ja powiedziałem, lekarz mi kiedyś powiedział, się pytałem, ile będę przeżył, panie doktorze? Panie Bogdanie, do śmierci. Mówię, to mi wystarczy.
A jak do śmierci będzie w przytułku?
To o tym nieraz myślałem już tak sobie, czy tu będę długo jeszcze mieszkał, ale na to pytanie nie odpowiem, bo po prostu ja nie mam odpowiedzi na to pytanie. Na to pytanie nie mam odpowiedzi. To może być, może zagram sobie w totka, wygram i pójdę na mieszkanie. To różnie to bywa w życiu.
Mhm.
Dzisiaj się obiecuje, że się będzie mieszkało do śmierci, a za kilka dni człowiek wygra w totka i już idzie na swoje. Tak jak niektórzy mówili, że będą mieszkać w schronisku do śmierci, a dostali socjalne na Odrzańskiej i poszli tam.
Warto się trzymać dobrej myśli jednak.
No, ja zawsze myślę pozytywnie. No nie zawsze mi się to udaje, ale pozytywność to nie zawsze jest górą u mnie, ale staram się być.